Cześć Ola.
Cześć Marku.
Widziałem wcześniej, jak się pięknie wspinałaś na takiej żółtej drodze.
Mhm.
Tam jest taki fajny trawers. Co czujesz, jak, jak, jak go robisz?
Co czuję? Na żółtej czułam flow. <laughs> Trochę tańczyłam na ścianie. Na zielonej już trochę mniej, ale tak.
Tak?
Jak...
Tak, ale, ale jak tam idziesz w tym, ten trawersik, to cię nie stresuje?
Eee, nie, jeżeli mam za co się złapać, to nie. <laughs> I mam na czym stać, to, to jest przyjemnie.
Przyjemnie mówisz.
Tak.
Kamil?
Idę po bramę.
Tak?
Ciebie też widziałem na żółtej. Fajnie się tam wspina?
Tak, natomiast musiałem porozmawiać tam ze sobą i udało mi się przejść tą drogę bez bloku pierwszy raz.
O, to super. I na czym te rozmowy polegają?
Powiedziałem sobie, że nie mam się czego bać i po prostu szedłem do przodu.
<laughs> To proste, co? To niesamowite.
Tak.
Niesamowite. Ola, a ty widziałaś, jak Kamil wcześniej robił tą żółtą?
Widziałam. Mieliśmy okazję zobaczyć tydzień temu.
Tak, i co? I dzisiaj było super, co?
Dzisiaj było super. Tak, warunki, myślę, że też to, że jest dzień wolny, robi, robi dobrze na głowę i na możliwości.
Mhm.
Że jest to dobry dzień na wspinanie.
A wy się jakoś tak nie tak długo wspinacie, prawda? A już tak ładnie się wspinacie, to Dream Team.
No, Dream Team.
<laughs>
<laughs>
Dream Team.
Okej, okej. No dobrze, czyli co, idziemy dalej teraz?
Nie pędzimy. Nie pędzimy, trzeba spokojnie, z głową oddychać, <laughs> jak to Marek mówi.
Co czujesz, Kamil, myśląc o tej zielonej teraz? Będzie trzeba dużo gadać ze sobą?
Myślę, że będzie sporo tych rozmów.